Halo, halo! Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, no znowu Genshin Impact, ale tym razem nie wishowanie. Dzisiaj chciałbym pokazać wam metodę, która pozwoli wam zdobyć kilkadziesiąt, a nawet kilkaset primogemów i najprawdopodobniej pomieliście tą opcję w tej grze. Nie przedłużając, znajdujemy się już w Teapocie, stąd będziemy pozyskiwać nasze primogemy. Jakiś czas temu, w aktualizacji już nie pamiętam której, albo w 1.5, albo 1.6 dodano coś takiego jak sety pasujące dla danej postaci. Jak widać, nie są one trudne w budowie, raczej te wszystkie rzeczy posiadacie. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? Ilość primogemów, które będziecie w stanie zdobyć, zależy od postaci, które posiadacie. Każda postać, którą posiadacie, to jest minimum 20 primogemów. I teraz jak to działa? Jak widzicie, mam tutaj kilka postaci. I powiedzmy, szukam setu dla Noelle. Jak widać, to mam set dla Noelle. Teraz wezmę po prostu, znajdę te rzeczy. Powinienem je gdzieś mieć. Okej, byłem na małych zakupach, bo mnie stać, nie będę ukrywał. I teraz mam nadzieję, że to już jest wszystko, co potrzebowałem. Tak, odblokowałem przy okazji drugi set. To dobrze, to dobrze. Od razu będę mógł kolejne postacie też wszystkie posiadam. I na czym polega rzecz? Czyli tak, w tym secie... Znaczy, na czym polega rzecz? Trzeba najpierw zobaczyć, jakie postacie są potrzebne, czyli będzie to Noelle, Bennett, Diluc i Diona. Więc takie postacie także umieszczę. Mam tu, co widzę, Noelle. Dobra, Diona była w środku, to ciekawe. Okej. Mam tutaj trzy postacie, na którymi... Tutaj trzy postaci, którymi będę się interesował. I teraz wykładam właśnie set, który one najbardziej lubią. Mówię, to nie jest ważne, gdzie go postawię, mogę nawet tu postawić. I zaraz zobaczycie, że postacie, które mają dla mnie primogemy, pójdą właśnie do tego setu. Diona poszła właśnie I jest gotowa dać mi primogemy. Cześć, Diona. Oczywiście jest tutaj dialog bardzo interesujący. I po tym krótkim dialogu dostajemy 20 primogemów. A oczywiście postać wraca na swoje miejsce i przychodzi kolejna postać. To szczerze nie robiłem tego w ten sposób. Primogemy, że tak powiem, no za darmo, nie? I tak naprawdę kosztowało mnie to paru mebelków u Tubiego i nic więcej. Jak już wcześniej wspomniałem, jedna postać może dać wiele primogemów, jest to limitowane na set, nie na postać, także jak zobaczę, któż się powtórzy, powtórzy się tu Diona. Także ten set pakuję. Potrzebuję Dion, Razora i Amber. To przed chwilą go schowałem, to tak trochę go zapraszam i wypraszam co chwila, nic nie szkodzi. Oni się nie obrażą, jak tak będziecie robić. I jak widać, Diona już tutaj podeszła. Oczywiście postacie, jak widać, postacie mają swoją ścieżki dźwiękowe. Nawet postacie, które zazwyczaj mało mówią, też tutaj będą miały swoje opcje dialogowe.
Newcomers who are learn most of the buildings in Springvale only have 2 or 3 floors, which is an ideal height for those still getting accustomed to climbing.
Więc jeżeli ktoś skipował story questy, a jednak chce posłuchać sobie, co postać ciekawego ma do powiedzenia, to jak najbardziej też można sobie to zrobić, ale jak widać, no dosłownie minęła chwila, a ja odbieram już
However, please
Villages sometimes thank you for.
setnego primogema. Setnego, setnego, no więcej już trochę. <laughs> Postacie, niezależnie czy są w środku, czy na zewnątrz, one przyjdą do tego setu. Jedynie co to trzeba mieć postać w pocie i położyć dla niej odpowiedni set. Jak już wcześniej wspominałem, są też sety, które można postawić w środku i one, uwaga, też dodają osobne, że tak powiem, z nich też można pozyskać osobno primogemy. Jeżeli nie wiecie, czy z danego setu otrzymaliście już primogemy, spokojnie, to wszystko tutaj jest zaznaczone. Dwa razy nikt primogemów nie dostanie niestety. Że teraz postawiłem ten secik. A, no i to też może być czasem problem, nie? No to, że tak powiem, stawiam cię tutaj. Dzień dobry. A, okej, jest jeszcze jedna ważna rzecz tutaj właśnie. Jeżeli będziecie przy secie, macie opcję zaproszenia postaci.
I didn't know you had such a knack for home decor.
Totalnie o tym zapomniałem.
Speaking of the decoration, take me.
Aczkolwiek może to troszeczkę zaoszczędzić czasu, nie? Aczkolwiek może to zaoszczędzić trochę czasu. A przyszła Keqing. Także postać nie musi być tutaj.
Is indeed key to being put. This bedroom has everything.
Sama, że tak powiem, przyjdzie.
I'll find some time to.
Żeby dać primogemy, więc naprawdę spoko sposób, szybki przede wszystkim, nie?
After returning from a long journey, weapons can go where should I put?
To jest szybki, przede wszystkim łatwy sposób na zdobycie dużej ilości primogemów. I oprócz primogemów za same, że tak powiem, od samych postaci, dostaje się jeszcze primogemy za achievement. I teraz tak, jeśli chodzi o achievementy, są to achievementy Realm Beyond seria druga. Oprócz giftów od postaci, czyli w skrócie primogemów za set, odblokowuje się również achievement za rozmowy. Ilość opcji dialogowych u danej postaci zależna jest od poziomu friendship, na którym z nią mamy, także warto wbijać friendship na wielu postaciach. I każdy nowy dialog będzie w kolorze żółtym, no ja z Chongyunem za dużo do pogadania nie mam.
If it isn't my
Jeżeli z postacią nie dogadaliśmy, dialog będzie żółty, wtedy on liczy się oczywiście do achievementu.
Maybe you've forgotten, but this one does, as a matter of fact.
I przy większej ilości dialogów, oprócz możliwości posłuchania, co postać ciekawego ma do powiedzenia, dostajemy achievement, co już jest kolejnymi darmowymi primogemami.
But you should worry about yourself, not.
I co? Z primogemów można jedynie co zrobić to... I to, co zrobicie z primogemami, to już jest do waszej dyspozycji, czy wydacie je na Kokomi, czy zasejwujecie po następne postacie. Ja szansy na Kokomi nie mam, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Stayed in bed.
Okej. <laughs> Genshin Impact. Gra marzeń. Także ja dziękuję za obejrzenie tego materiału, jeżeli się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Powiedzcie, ile primogemów udało wam się zdobyć, zapraszam na Discorda oraz na Twitcha, linki są w opisie i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!